Co to było, to niszczenie samochodu?
O, Collins będzie, Collins będzie miał wyklepaną maskę i o to chodzi.
Taki mały psztyczek. Ale klepałeś raczej dach, nie maskę.
A, słuchaj, a, to tak się potocznie mówi.
<laughs> Tym młotkiem.
A czy on będzie miał klepaną maskę, czy będzie miał klepane czoło, czy, czy będzie klepany po brzuchu, nieważne, ważne, że będzie klepany.
Jest do, e, twój zawodnik jest dobrze przygotowany?
A moi zawodnicy są dobrze przygotowani. To jest walka, to jest sport, mają wygrać, wszystko robimy, żeby wygrali.
Jaka strategia? Czy możesz coś zdra- zdradzić w ogóle?
Będzie leżał, będzie bity, będzie płakał.
Czyli tak jak zawsze po prostu.
Jak zawsze. Standard.